Końcówka zimy to jak zwykle pora targów wędkarskich. Już w pierwszy weekend marca spotykamy się w Poznaniu na Rybomanii. Będzie tym razem rekordowa ilość wystawców. Dotychczasową listę wystawców znajdziecie na naszym portalu karpmax.pl. Mówię dotychczasową, dlatego że ta lista cały czas się zwiększa i prawdopodobnie na samej Rybomanii od 1 do 3 marca będzie jeszcze więcej wystawców niż w tej chwili jest to ogłaszane. I oczywiście, jak zwykle, na Rybomanii stoisko Karpmaxa. Jak co roku będzie możliwość spróbowania swoich sił w holu karpia na naszym symulatorze. A dowódcą, tak go nazwę, symulatora będzie również jak zwykle Zibi Hukałowicz. Wspomagać go będą także Arek Kaczorowski i Kuba Ziemianin. Dla niektórych to jak zwykle będzie spore przeżycie. No ale to nie wszystko. Specjalne atrakcje przygotowaliśmy dla najmłodszych wędkarzy, których mam nadzieję nie zabraknie. Rybomania powraca do Akademii Młodego Wędkarza, a my w ramach tej Akademii będziemy namawiać młodych wędkarzy do rysowania karpi pod nadzorem profesjonalistów ze szkółki Domin związanej z łowiskiem mostkowskim. Jak to będzie wyglądać? Na wcześniej przygotowanych szablonach będzie zarys kształtu karpia i będziecie mogli tworzyć swoją własną wizję tej ryby. No i każdy, kto narysuje karpia, otrzyma od nas drobne upominki. Bardzo atrakcyjne, od razu powiem. A wszystkie prace będą wystawiane w naszej galerii, także wszyscy, którzy odwiedzą Rybomanię, będą mogli te prace oglądać. Jak wspomniałem, tegoroczna rybomania będzie na zdecydowanie większej powierzchni niż przed rokiem. W dwóch głównych halach targów poznańskich, a spośród wystawców trzeba byłoby wymienić parę nazw, no może to, co nas najbardziej interesuje, czyli znane karpiowe marki, m.in. Prologic, JRC, Deeper, Fox, Nash, także producenci Przynęt, Meus, Bandit Carp, Śrubas Bites, NLT, Massive Bites, Aller Aqua czy Carp Gravity. Przypomnę, rybomania w Poznaniu od 1 do 3 marca, a my w serwisie informacyjnym dotyczącym tych targów spotkamy się pewnie za tydzień, wtedy też podam nieco więcej szczegółów.